Cześć, dzisiaj mały przerywnik w naszych spotkaniach z Huną, ponieważ tak się złożyło, że miałam chwilę wolnego i przejrzałam sobie, co tam na YouTubie słychać, co na TikToku słychać i trochę włos mi stanął dęba na głowie. I teraz tak, nie chcę powiedzieć, że tylko ja mam rację. Zawsze powtarzam, zdecydowanie kwestionuj, sprawdzaj na sobie, sprawdzaj, co czujesz w związku z daną osobą, w związku z tym, co ona mówi, jaką treść ci przekazuje. Próbuj, bo to jest Twoja odpowiedzialność, żeby te rzeczy robić i żeby samodzielnie podejmować decyzje, żeby nie wchodzić z takim totalnym zawierzeniem we wszystko, co w internecie usłyszysz. To jest najgorsze, co możemy sobie zrobić. I odnoszę się teraz do tego, że ja bardzo często mówię o przekonaniach, o tym, w jaki sposób kształtujemy swoją rzeczywistość. Mówię o tym, jak pracować z emocjami, bo to one tworzą pewien nastrój dnia, a ten nastrój dnia najczęściej przechodzi nam na różne dziedziny naszego życia, no i dzieje się fajnie lub niekoniecznie fajnie. Więc mówię o tym, że trzeba się nauczyć manualu obsługi nas samych. Tego nas nigdy nie uczono, nie dano nam wiedzy na ten temat, nie dano nam narzędzi. My tak naprawdę dopiero teraz zaczynamy mówić o tym dosyć szeroko i też nie we wszystkich kręgach. Więc przede wszystkim wiedza, przede wszystkim świadomość i od tego należy zacząć. Moment, w którym sięgniesz po takie mniej oczywiste historie, które teoretycznie albo nawet czasem praktycznie mogą Ci pomóc, czyli na przykład takie mocne działania ezoteryczne, bo ktoś Ci powie, że Twoje myśli nie są Twoje, że ktoś Ci je do głowy włożył, że w ogóle to, co czujesz, to nie pochodzi od Ciebie i tak dalej. I uwaga, tak może być, ale nie zawsze tak jest i nawet powiedziałabym, bardzo rzadko tak jest. Dlatego mówię o tym. Najpierw zacznij od tych podstawowych rzeczy. To jest jak koszula, która jest bliższa ciału. Zaczynasz od pracy z emocjami. Jeżeli przerobisz ten temat, jeżeli zrobisz to dobrze i dalej jest nie okej, dalej łapiesz jakieś emocje niezdrowe, weźmy to w cudzysłów, to wtedy tak, możesz szukać alternatywy. I to samo będzie dotyczyło każdej innej rzeczy. Wtedy się możemy zastanawiać, czy mamy jakieś podczepy energetyczne, czy jakieś istoty się do nas przyplątały, ale to na końcu. W pierwszej kolejności weź odpowiedzialność i mówię to z pełnym przekonaniem, za swoją samodzielną lub pracę, swoją samodzielną pracę lub pracę z coachem, z terapeutą, z kimś, kto potrafi cię w tym poprowadzić i zaopiekować się tobą. Potem szukaj ewentualnych innych odpowiedzi. Na razie.